Zawierają pestycydy, mikroplastik, a jak dobrze poszukasz, to nawet promieniowanie pięć G i mikrochipy śledzące każdy twój ruch. Serio, doszliśmy do momentu, w którym ludzie bardziej boją się owoców niż batonów proteinowych o smaku gumy balonowej. Prawda jest taka, że borówki to jeden z najzdrowszych owoców, jakie możesz wrzucić do diety. Mają więcej polifenoli niż zielona herbata, dwa razy mniej cukru niż banan i osiemdziesiąt kilokalorii w całej szklance. Do tego błonnik, witamina C, K, mangan. Wszystko w jednym, nieprzetworzonym pakiecie. Ale to, co robi największą robotę, antyoksydanty. Borówka jest absolutnym liderem pod względem ich zawartości. W badaniach z dwa tysiące dziesiątego roku osoby z nadciśnieniem jadły pięćdziesiąt gramów borówek dziennie. Po ośmiu tygodniach ich ciśnienie tętnicze spadło o pięć procent. Można? Można. O borówce jednak można usłyszeć, że zawiera sporo pestycydów. Jest i na to sposób. Wykąp je kwadrans w roztworze wody z sodą oczyszczoną, a następnie wodą z octem jabłkowym i pozbywasz się dziewięćdziesiąt procent tego szajsu. A tak przy okazji założę się, że o chemii w borówkach najczęściej mówią osoby, które codziennie raczą się szklaneczką coli. Na jaki temat nagrać kolejną rolkę?